Cześć, witam Was w środę. Dzisiaj chyba środa. Ja zaczynam dzień. Jest dość późno, bo już jest chyba około godziny 12, może nawet i po. Ale teraz jak siedzimy w domu, to no nie mamy za bardzo ochoty wstawać wcześniej, tym bardziej ja. Ale już jestem troszeczkę obudzona i właśnie zabieram się za śniadanko. Pokażę Wam, co dzisiaj jemy i lecimy z tym dniem. Tutaj mamy śniadanko, są dwa jajka ugotowane na tak półśrednio, dwie grzaneczki, pomidorki od mojego taty z cebulką, też od mojego taty i do tego sól, pieprz i koperek, oczywiście tutaj kawusia. Tutaj oglądam sobie TV, Nasti leży i po prostu leży. <laughs> Dobra, ja się zabieram za śniadanie, zobaczymy, co będzie dalej. Korzystając z takiej okazji, że Michała nie ma w domu, bo pojechał do naszego wcześniejszego domu, pomóc tam nowemu właścicielowi, to ja sobie chwilę poćwiczyłam. Jest mega gorąco i ja jeszcze teraz do tego wszystkiego wyskakałam się, wypociłam się mega, więc idę teraz pod prysznic, a jak wyjdę, to będziemy się szykować. Możliwe, że nagram dla Was jeszcze test, recenzję kremu BB, także możliwe, że jeszcze to się dzisiaj uda zrobić. I później się będziemy właśnie po prysznicu będziemy się szykować i jak Michał wróci, to pojedziemy na zakupy spożywcze, więc albo wezmę Was z nami, albo po prostu jak już wrócimy, to pokażę Wam, co kupiliśmy. Dobra, to ja lecę pod prysznic, bo jest mega gorąco i widzimy się za chwilę. Oki, to ja siadam do nagrywania testu kremu BB z Skina, tego zielonego. Także możliwe, że ten filmik o kremie BB będzie pierwszy na kanale i dopiero później pojawi się ten vlog. Może ten vlog będzie z kilku dni, zobaczymy, jak to będzie. Chyba że to będzie taki właśnie jednodniowy vlog, taki próbny, zobaczymy, jak to w ogóle wyjdzie. Oj, przepraszam za światło, ale będę teraz nagrywać przy świetle dziennym, bez żadnych lamp, bez żadnego oświetlenia. Myślę, że tak będzie przynajmniej do testów najlepiej, żebyście mogli zobaczyć, żebyśmy mogli wszyscy zobaczyć, jak ten krem BB będzie wyglądał na buzi. Okej, przepraszam za bałagan od razu w obydwu filmikach, ale tak jak było, tak jak mówiłam w pierwszym filmiku z tego domu, że jeszcze nie jesteśmy tutaj w 100% ogarnięci, także jest jeszcze Saigon. Okej, to ja się biorę do nagrywania i widzimy się później. Dobra, słuchajcie, właśnie nagrałam Nakładanie i pierwsze wrażenie tego kremu BB ze Skina 79. Powiem Wam, że tak jak przy dziennym świetle on wyglądał bardziej na matowy, jeszcze dodatkowo tym bardziej, że zmatowiłam sobie strefę T, tak przy takim sztucznym świetle łazienkowym zobaczcie, jak on się błyszczy. Ale powiem Wam, że ogólnie wydaje mi się, że naprawdę ładnie ta buzia wygląda. Wygląda na taką zdrową. Patrzcie, jaka jest czerwona, tak czy siak, ale ogólnie buzia wygląda na taką zdrową, fajną, fajnie nawilżoną nawet powiedziałabym skórę. Także fajnie, na razie jestem pozytywnie zadowolona z... Pozytywnie zadowolona? W ogóle co to, po jakiemu to było? Czy to było po prostu? <laughs> To chyba nie było zbyt składne. Ale tak, ogólnie póki co naprawdę jestem zadowolona z tego produktu. Ja teraz robię włosy, bo jak widzicie są jeszcze mokre i tyle. I lecimy dalej z dniem. Teraz jeszcze jeżeli chodzi o pielęgnację właśnie po kąpieli włosów, to tutaj na taką odległość mniej więcej od ucha w dół popsikałam sobie włosy tą odżywką dwufazową z Gliskura. I jeszcze teraz na takie wilgotne końcówki nałożę sobie ten olej arganowy z Mokosza, który pokazywałam Wam ostatnio w haulu z Cocolity. Lecimy z tym i lecimy jakoś, nie wiem, może wystylizować te włosy, zobaczę, może je tylko wysuszę i... Ale to za chwilę Wam się pokażę, jak to w końcu wyszło. Okej, skoro jest tak gorąco, to postawiłam dzisiaj na kicka. Ja teraz czekam na Michała i będziemy się pomału zawijać na zakupy. Także pokażę Wam już później, co kupiliśmy, bo nie wiem, czy będę mogła nagrywać w Kaufie, <laughs> więc pokażę Wam później, co kupiliśmy. I jeszcze dzisiejsza stylóweczka, topik z Carpatri, spodenki z Primarka i w sumie tyle. Topik jest bardzo ładnie z tyłu cięty, a tutaj widzicie Nasti, która niecierpliwi się strasznie i szczeka i nie pozwala nic nagrać. Wiem, że miałam się odezwać <laughs> z Kauflanda, ale już właśnie jesteśmy po zakupach. Zwijamy się do domu, bo zaczęło padać, także w domu możliwe, że nie wiem, czy pokażę Wam, co kupiliśmy, bo mamy z 4 siaty, więc trochę tego dużo. Ale byliśmy już na zakupach, zakupy mamy odhaczone, jedziemy do domu. Dobra, słuchajcie, ja wiem, że miał być haul, ale zrobiliśmy trochę duże zakupy. Jak widzicie, mamy raz, dwa, trzy, cztery, 4,5 siatki plus jeszcze te rzeczy. Także i tam jeszcze Michał donosi kolejne, więc no trochę tego dużo, także nie będziemy już chyba robić dzisiaj haulu, ale my już jesteśmy po zakupach, także mamy zapasy i tyle. I myślę, że na dzisiaj to już koniec. Dzisiaj już tylko wykąpać się, dograć końcówkę filmu o teście kremu BB i można chillować. Dzisiejsza kolacja dla Michała, mamy taki makaron W japońskim stylu chicken teriyaki razem z kurczakiem. Nie za duża porcja, ale to są takie dwa pojemniczki. W jednym jest makaron, w drugim jest właśnie sos. I odgrzewamy, ja sobie akurat to odgrzewam na patelni, można też w mikrofalówce i to jest porcja Michała. A tutaj jest moja porcja i ja wzięłam sobie chiński styl, słodko-kwaśny, też z kurczakiem. I tutaj jest, jak widzieliście, już pokazuję, tam jakby coś w tle Michał ogląda telewizor. Mamy tutaj pojemniczek ryżu i tutaj mamy właśnie sos z kurczakiem i to też powędruje do tutaj na patelnię, ale najpierw odgrzeję Michałowi porcję i potem będę robić swoją. Także to będzie nasza kolacyjka dzisiaj. Życzcie nam smacznego. No i mamy dzisiaj czwartek, prawie już piątek, jest bardzo późno. Ja jestem właśnie świeżo po prysznicu, jak widzicie, świecę się po prostu superancko. Przyszłam sobie zrobić pielęgnację i chwilkę dosłownie do Was pogadać o dzisiejszym dniu, ponieważ dzisiaj nie działo się dosłownie nic. Użyję sobie toniku mojego ulubionego. Nie działo się dzisiaj totalnie nic. Z jedynych rzeczy, które się dzisiaj działy, to to, że <laughs> mieliśmy emergency wypad do naszej księgowej. Ale to było dosłownie tak dzisiaj na wariackich papierach, jak ostatnio całe nasze życie. Więc to w sumie jedyne, co się dzisiaj działo. Z takich bardziej ekscytujących rzeczy to <laughs> zrobiłam sobie dzisiaj maseczkę na stopy peelingującą. Mogliście ją widzieć w pierwszym goodie boxie, który pokazywałam, więc jakby coś, to może gdzieś podepnę tutaj filmik. I powiem Wam, że maseczka ogólnie troszeczkę muszę poczekać na rezultaty tej maseczki, bo zaczyna ona działać tak na dobrą sprawę po 4 do 6 dni. Wtedy dopiero ta skóra zaczyna się złuszczać i odchodzić. Także myślę, że mogłam troszeczkę <laughs> w innym terminie zrobić tą maseczkę, a nie w lato, kiedy najlepiej po prostu nosić klapki. Więc brawo ja. Maseczkę nakładamy na pół godziny. Po upływie tego czasu zmywamy, ściągamy maseczkę, ściągamy tą skarpetę, zmywamy maseczkę, zmywamy tą taką emulsję ze stóp i jesteśmy ready. I co mnie dzisiaj zaskoczyło, jak zmywałam, jak już ściągnęłam te skarpety, to po prostu poczułam taki zapach emalii do malowania Grzejników. Tak chemiczny zapach jakiegoś właśnie lakieru, że masakra. I drugie, co mnie zdziwiło, to to, że moje paznokcie u stóp, które były pomalowane na taki ciemnofioletowy kolor, po prostu zrobiły się białe. I jak wycierałam stopę ręcznikiem, to lakier po prostu zaczął z nich schodzić z paznokci, więc super. Więc to w sumie była taka najbardziej ekscytująca rzecz dzisiaj. Ja teraz właśnie robię sobie pielęgnację, gdzieś się nałożyłam tonik. Teraz na rzęsy nałożę sobie moje serum ulubione Long for Lashes, to już pewnie wiecie. Na łokcie, kolana, może nawet całe ciało nałożę sobie to masło do ciała z Manny Kadar. Z Manny Kadar, które też było w pierwszym Goodie Boxie. I jak już tak lecimy pierwszo Goodie Boxowo, to jeszcze nałożę sobie na twarz zamiast jakiegoś kremu, to nałożę sobie tą maseczkę na noc z Dr. Botanicals. I to będzie w sumie tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień. Także dzisiaj bez żadnych ekscytacji. Ja się balsamuję i myślę, że już jutro się będziemy widzieli. Cześć, witajcie w piątek. Dzisiaj dzień zaczęłam od robienia serniczka na zimno, takiego bez pieczenia. Jak widzicie, ciasteczka Oreo już tutaj są. Tutaj już w sumie praktycznie wszystko mam przygotowane. Tutaj jest spód, gdzie są ciasteczka Oreo i roztopione masło. Tutaj mamy masę, gdzie jest ubita śmietana, serek mascarpone, biała czekolada i jeszcze cukry waniliowe i ciasteczka Oreo pokruszone. Ta masa teraz wędruje tutaj i na wierzch będę robić jeszcze później polewę czekoladową. A dokładny przepis zostawię Wam w opisie. No ja nie wiem, tutaj w tej toalecie jakoś najlepiej mi się nagrywa. Przepraszam za bałagan z tyłu, ale właśnie sprzątam. Wpadają dzisiaj do nas znajomi, dlatego właśnie chcę troszeczkę ogarnąć dom. Ciasto już jest w lodówce, chłodzi się, zostało mi jeszcze tylko do zrobienia polewa. No i ogarniam sobie troszeczkę dom, raczej nie będę tego pokazywać, bo jest ogólnie syf wszędzie. Jeszcze nie jesteśmy rozpakowani, także jeszcze trochę będziemy musieli poczekać na ekipy remontowe. No i w sumie tyle. No i ja lecę ze sprzątaniem, działam, zaczęłam tutaj od łazienki, no i będziemy później lecieli troszeczkę do mojego pokoju, tam też troszkę ogarnąć i na dół ten jeden główny pokój z kuchnią i z <laughs> jadalnią, gdzie jeszcze nie ma stołu. I tak, goście już byli, pojechali. Pokażę Wam ciacho, jak wygląda. Tak wygląda ciacho, jak widzicie, już trochę zjedliśmy, ale jest normalnie przepyszne. Link, tak jak już mówiłam, zostawię Wam na dole w opisie.
Ciasto jest the best. A my z Michałem mamy dzisiaj jeszcze w planach zrobienie leczo, mimo że już jest dość późno, bo już jest chyba coś koło 5. Nie mam teraz nigdzie zegarka, ale myślę, że jest coś koło 5 i my dopiero teraz będziemy robili taki, wiecie, obiad, kolację, a raczej już bardziej kolację. I w planach mamy właśnie leczo, mamy wszystkie składniki, więc będziemy działać z tym. Trzęsę strasznie, ale nie mam statywu, tylko trzymam sobie telefon, o tak. Okej, dobra, to lecimy z leczo, ale nie będę chyba pokazywać, jak robimy, już chyba pokażę efekt końcowy. Miało być jedzone, a wychodzi jak zawsze, także czekamy dalej. Jest godzina w pół do praktycznie 11 wieczorem. Czekamy na jedzonko, dlatego ja już usypiam i pomyślałam, że pójdę się wykąpać, obudzę się troszkę pod prysznicem i dopiero wtedy zejdę na dół i zjemy leczo wreszcie. Ogólnie chciałabym tutaj przez chwilkę do Was pogadać o takich zamiarach, które mam, jeżeli chodzi o najbliższe tygodnie, a może zobaczymy już na stałe tak zostanie. Mianowicie chodzi mi o to, że chciałabym dodawać 3 filmiki w przeciągu tygodnia. Byłyby to filmy, które pojawiałyby się jeden mniej więcej w środę, tak na środku tygodnia, jeden w sobotę. I chciałabym też kręcić takie filmy właśnie jak teraz, czyli takie vlogi z tygodnia, czy tam z kilku dni. I one pojawiałyby się właśnie w niedzielę, tak wiecie, na zakończenie weekendu, żeby podsumować cały tydzień, coś tego typu. Dajcie mi znać, co Wy o czymś takim myślicie, czy jak Wam się w ogóle podobał ten pierwszy vlog, który teraz właśnie kręcę. Jeszcze go nie kończę, bo jeszcze może pokażę Wam kolacyjkę, a raczej nie wiem już jak nazwać taki posiłek, <laughs> bo to już jest grubo po godzinie 18. Tak, także no jestem bardzo ciekawa, <laughs> jak to nazwać. Ale ogólnie rzecz biorąc, to dajcie mi znać, co Wy myślicie o takim pomyśle, jeżeli chodzi o wstawianie zdjęć, wstawianie filmów na YouTube, czy w ogóle kręcić aż tyle materiałów. I co jeszcze chciałabym dodać, to to, że te filmiki z Goodieboxów, chciałabym je właśnie, nie chcę ich kręcić tak jakby oddzielnie, ewentualnie chciałabym tak jakby te produkty, czy te całe boksy z Goodiebox, te całe boksy subskrypcyjne wrzucać we vlogi, bo bardziej w przeciągu tygodnia jestem w stanie sobie, wiecie, otworzyć danego boksa i na przykład zobaczyć, wow, cały boks to pielęgnacja, dobra, wyciągam i testuję wszystko po kolei.
Więc myślę, że coś takiego byłoby fajniejsze niż po prostu siadać i opowiadać o każdym produkcie po kolei z boxa, więc myślę, że właśnie te goodie boxy będziemy sobie omawiać bardziej w tych vlogach tygodniowych. Dajcie mi znać, powiedzcie, co o tym myślicie. Ja uciekam pod prysznic. Mam nadzieję, że mogę tak <laughs> wystąpić. Ok, zaczynamy od, ja już jestem wykąpana, zaczynamy od pielęgnacji dzisiaj. Nie mam ochoty nakładać zbyt, zbyt dużo, więc myślę, że tak dosłownie 3 produkty polecę i na tym się skończy. Tylko jeden muszę jeszcze znaleźć. Zaczynam oczywiście od toniku. Jakby coś Michał tam coś mówi do nas. <laughs> Jak już się wchłonie, to użyję sobie tego serum. Nie wiem, jak to nazwać, taka esencja z Revolution. To jest ta seria z Skincare. I tutaj mamy Super Fruit. I to jest coś, co ma nam taki spray, esencja, właśnie nie wiem nawet, jak to nazwać, taki produkt, który ma nam właśnie tą skórę odżywiać, nawilżać i ogólnie ma być super. Nie podoba mi, znaczy ogólnie zapach jest śliczny, ale nie podoba mi, działanie też jest fajne. Jedyne, co mi się tutaj nie podoba, to aplikator, bo rozpyla bardzo dużo, tak wiecie, to nie jest taka fajna mgiełka jak na przykład w toniku, tylko jest takie, wiecie, to takie, pff, takie psiknięcie na twarz, no takie niezbyt fajne. Dobra, niech mi sobie to na spokojnie wyschnie i jeszcze na rzęsy tylko dam sobie Long for Lashes i to będzie tyle, jeżeli chodzi o pielęgnację na dzisiaj. Ja lecę teraz na dół, mam nadzieję, że jedzonko już będzie gotowe, już będziemy mogli jeść, także jeżeli tak, to już Wam pokażę, jak to nasze leczo wygląda, aczkolwiek chyba widzieliście w trakcie gotowania. Dobra, lecimy na dół. No hej! Dzisiaj mamy sobotę i dzisiaj w sumie nic nie nagrywałam, dzisiaj się nic nie działo, ja dzisiaj w ogóle mega późno wstałam, ale położyliśmy się z Michałem chyba w pół do szóstej rano i wstaliśmy grubo po południu, tylko tyle powiem. Całe szczęście mieliśmy jedzonko z wczoraj, leczo było pyszne, także akurat mogliśmy dzisiaj je sobie wkrzamać też. Tak, ja dzisiaj <laughs> przychodzę do Was w takim wydaniu. Udało mi się dzisiaj to, mimo tego, że późno wstaliśmy, to udało mi się troszeczkę pokombinować, jeżeli chodzi o makijaż. Troszeczkę sobie, jak widzicie, popróbowałam, potestowałam i tak dalej.
No i wyszło mi takie coś. <laughs> Miało być delikatnie, a wyszło, no. Powiedzmy, że no, do sklepu raczej tak nie pójdę. <laughs> Okej, ale jestem tutaj po to, żeby zakończyć tego vloga. Chcę go dzisiaj już zmontować i chcę, żebyście go mieli jutro rano do obejrzenia. Dajcie mi znać, czy chcecie więcej tego typu vlogów, tego typu filmów na kanale. Czy bardziej takie tygodniowe, czy bardziej takie dzienne, chociaż w ciągu jednego dnia raczej nie jestem w stanie, jak widzieliście po tym pierwszym filmie nie będę w stanie raczej zebrać aż tyle materiału, żeby był jakiś fajny odcinek, więc chyba fajniejsze są takie tygodniowe. Dajcie mi znać, co wy o tym myślicie. Jeżeli filmik Wam się podobał, to klikajcie łapki w górę. Jeżeli filmik się nie podobał, to standardowo łapki w dół. Zachęcam i zapraszam również do subskrybowania kanału i widzimy się już w kolejnym filmie. Pa!